Nie da się ukryć, iż ze wszystkich tytułów, które ukażą się jeszcze w tym roku na PS3 i PS4, Destiny plasuje się w ścisłej czołówce tej listy. Nazwijcie to jak chcecie, ale nam także uaktywniła się gorączka związana z tą grą i podobnie jak wielu z Was, odliczaliśmy czas do uruchomienia wersji beta. To, co dostaliśmy, pozwoliło nam zobaczyć to, jak niesamowicie wygląda Destiny na PlayStation 4. Krótki komentarz. Wow! Zastanawialiśmy się, co zobaczymy, jakie będą nowe tryby rozgrywki, jak wyglądają nowe bronie, no i w końcu jakie poprawki i usprawnienia zostały poczynione od czasu wersji alfa. Pamiętajcie, iż zabawa w Destiny opiera się na grze online, czyli w przypadku PlayStation 4 bardzo ważny jest PS Plus. Jeśli więc nie jesteście jeszcze członkami PS Plus, jest jeszcze czas, aby to nadrobić. Beta już za nami. Przedstawiamy Wam więc listę naszych wrażeń oraz to, na co czekamy lub chcielibyśmy zobaczyć w pełnej wersji gry. Tym razem w materiale przemawiamy wyłącznie głosem gracza. Twórcy gry nie pomagali nam przy tej realizacji. Zaczniemy może sztampowo, ale tworzenie własnej postaci to pierwsza rzecz, którą trzeba wykonać, zanim zaczniemy zwiedzać okolice. To, co rzuca się w oczy, to bardzo fajnie wyglądające twarze poszczególnych ras. Choć ta rzecz nie ma kompletnie wpływu na nasze statystyki i umiejętności, które wynikają wyłącznie od klasy postaci, bardzo podobał nam się wybór walorów wizualnych. To, na co czekamy, to szerszy wybór fryzur i malunków wojennych. Teoretycznie i tak większość czasu spędzamy w kasku, ale gdy tańczymy z innymi graczami na Cytadeli, chcemy wyglądać szałowo. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy oraz w pewnym sensie wpada, to lekko przykręcone automatyczne celowanie. Dalej naturalnie da się odczuć pomoc tego systemu podczas wymiany ognia, ale jest on znacząco mniej odczuwalny od tego, co widzieliśmy w Alfie. Naturalnie jest to bardzo dobry kierunek usprawnień. Domyślamy się, iż nie będzie go można wyłączyć całkowicie, jednak są także plusy tego rozwiązania. Płynniejsze headshoty. Inna sprawa to to, iż widać, że osłona pęka po znacznie mniejszej ilości przyjętych obrażeń, co naturalnie oznacza, iż nie jesteśmy już gąbką na pociski i często szybki odwrót taktyczny jest wielce wskazany. Jeśli nie mieliśmy co zrobić z walutą w grze, można było ją wydać na szpan. Chodzi tutaj dokładnie o nasz statek kosmiczny, który można było podziwiać na ekranach ładowania. Bardziej praktyczni gracze wydali jednak swoją niebieską walutę na lepsze wróble, a co sprytniejsi odnaleźli wszystkie złote skrzynie, które gwarantowały darmowy dostęp do lepszej maszyny. Odblokowana na 2 godziny misja na Księżycu pokazała, iż nie tylko w trybie multi będziemy mogli pośmigać sobie uzbrojonymi pajkami. Wiadomo już także, że swoiste czołgi, czyli interceptory, będą miały zmienioną siłę rażenia. Niemniej ciekawi nas, jakie jeszcze kosmiczne konie mechaniczne będzie nam dane poczuć pod, to znaczy czym będziemy szaleć po planetach.
Jednym z najczęstszych tematów rozmów graczy na forach były lokacje, które pojawią się w pełnej grze. Jednym z wątków było to, iż nie wiemy dokładnie, czy oprócz Rosji będzie jeszcze jakieś inne miejsce do zwiedzania na Ziemi. Tutaj nie damy sobie uciąć ręki do momentu oficjalnych informacji. Z jednej strony można znaleźć wcześniejsze wzmianki chociażby o Chicago, z drugiej strony w becie było sporo miejsc, do których dostęp był ograniczony, więc może jedna lokacja na każdą planetę nie do końca musi oznaczać ograniczony teren do zwiedzania. Widzieliśmy małych, widzieliśmy dużych, latających i bardzo brzydkich. Wszyscy padali tak samo. Śledząc zapowiedzi, widać, iż beta została obsadzona tylko częścią przeciwników, z którymi przyjdzie nam się spotkać. Ta pozycja na liście tłumaczy się w sumie sama za siebie. Zastanawiamy się, z kim lub z czym przyjdzie nam walczyć we wrześniu. Okej, można oczywiście znaleźć jakieś podpowiedzi, ale chodzi nam o spojrzenie przeciwnikowi w oczy, a nie piękne zdjęcia z wakacji. Tutaj chyba będziemy wszyscy zgodni. Uwielbiamy zbierać i gromadzić złom, a gdy jeszcze graty nas chronią lub odsyłają na wczesną emeryturę natarczywych wrogów, tym lepiej. Bardzo podobała nam się opcja zdobywania ulepszeń do broni i pancerzy. Ciekawi nas też system surowców. Po paru godzinach grania mieliśmy już swoje typy broni, które najlepiej sprawdzały się zarówno w trybie versus, jak i fabularnym. Strzelamy, iż nie było nam dane zobaczyć wszystkiego w temacie uzbrojenia, tym bardziej nie możemy doczekać się, gdy we wrześniu otrzymamy pełny dostęp do arsenału Destiny. Nie wspominając już o ekskluzywnym zestawie dla posiadaczy PlayStation. Skoro mowa o potyczkach ogniowych, dostępny jeden i okazjonalnie drugi tryb rozgrywki pochłonął nam sporo czasu. Wszystko naturalnie dzięki PS Plus, który jest niezbędny do tej formy zabawy na PS4. Pierwsza sprawa to zdobyte wcześniej własne klamoty, które zabieramy do walki. Bardzo osobiste podejście w temacie tworzenia naszego bohatera. Druga rzecz to zmieniająca się pora dnia na mapach, które warto zaznaczyć są specjalnie stworzone do tego trybu, a nie tylko wyciętymi lokacjami z trybu dla jednego gracza. No i w końcu konstrukcja map. Fakt tego, iż równie często możemy przysporzyć komuś problemów wertykalnie, a nie tylko horyzontalnie, jest niesamowicie urozmaicającym zabawę dodatkiem. No, nie zapominamy także o wcześniej wspomnianych maszynach. Choć czasem kontrolując Pajka, przeciwnicy nie mieli nic do gadania. Czasem mogło się to wydawać aż za łatwe. Nie wiemy jak wy, ale chyba najwięcej radości sprawiają nam działania grupowe. Fajnie jest mieć swój fireteam i siać zniszczenie w trybie multi, ale w tym departamencie najlepiej sprawdzała się misja Strike. Fakt, iż po 20 zaliczonych podejściach ciężko było nas zaskoczyć w trakcie zadania, choć zarówno Fallen, jak i Hive za każdym razem stawiały opór. Musimy też przyznać, że zawsze, gdy pojawiał się sygnał o jakichś losowych zdarzeniach, czy to wrogi generał, czy obrona satelity, ochoczo biegliśmy na miejsce, aby dołożyć swoją cegiełkę do sukcesu drużyny. Destiny jest wręcz stworzone do grania ze znajomymi, nie jest więc dużym zaskoczeniem, iż wszystkie aspekty współpracy są tym, na co czekamy najbardziej. Tak wygląda nasza lista. Dajcie nam znać, jak bawiliście się w beta Destiny i jakie są wasze oczekiwania lub co chcielibyście, żeby znalazło się w pełnej grze. Czekamy na wasze typy.
Big shot. And as soon as it lands, the lights go out. Boom!